Witam jeszcze raz bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Revitoków. Już dwudziestym piątym, czyli według planu osiągnęliśmy dokładnie połowę. I tutaj pojawi się pewien pomysł, ale spróbuję go zakomunikować przez portale społecznościowe, więc jeżeli śledzisz mnie na LinkedInie, na Facebooku, czy też na YouTubie, to na pewno taką informację dostaniesz, a jeżeli nie, to od razu na wstępie proszę zasubskrybuj, zaproś mnie do listy kontaktów, do swojej sieci kontaktów, tak żebyśmy mogli wymieniać się informacjami. Oczywiście będę wdzięczny za każdy komentarz, za każdą łapkę w górę, no ponieważ to mnie napędza, to mi mówi, że ma sens to, co robię. No i przede wszystkim kanał jest za darmo, ponieważ wspiera mnie dzięki temu YouTube. A tymczasem, co będzie tematem dzisiejszego spotkania? Dzisiaj będzie prosty trik, jeden krótki temat, który myślę, że dosyć szybko pójdzie, a mianowicie pokażę, w jaki sposób wyznaczyć ilość ziemi, którą trzeba rozrzucić na dachu, żeby wykonać zielony dach, ponieważ takie pytanie kiedyś dostałem od projektantów. Jak wyznaczyć ilość ziemi, jak wyznaczyć ilość tłucznia, jakichś ewentualnie kamyków, żwiru i tak dalej, i tak dalej. Dokładnie tą samą metodę można zastosować i jak zaraz zobaczysz, jest to naprawdę bardzo proste. Przechodzimy do zwykłego widoku trzy D po to, żeby no tutaj wykonać, można powiedzieć, praktycznie całą pracę. Mam na górze, specjalnie wykorzystałem ten model revitowy, autodeskowy, ponieważ na górze, na dachu fajnie ustawione są spadki, żeby odprowadzić wodę i mamy tutaj warstwę nośną, która jest płaska i warstwę spadkową wykonaną ze sztywnej izolacji. No i teraz te spadki wykorzystamy właśnie do tego, żeby na to narzucić ziemię. Co robimy? No żeby odzwierciedlić te krzywizny, wszystkie je wypełnić ziemią czy tam żwirem, najlepiej skopiować ten dach, który tutaj w tym momencie mamy, wkleić tą kopię dokładnie w to samo miejsce, wtedy wykorzystamy obrys tego istniejącego dachu, a następnie wykonamy ten jeden trik, który pozwoli nam właśnie na wyznaczenie objętości materiału, który ma być narzucony na wierzch, no i oczywiście, który ma pokryć wszystkie te spadki, no i odpowiednią warstwę wykonać. Więc zaznaczam sobie ten istniejący dach ze zdefiniowanymi spadkami. kontrol C, czyli kopiuj do schowka, a następnie na wstążce narzędziowej na początku wstążki mamy taką nieśmiałą ikonkę jak paste, czyli wklej. Klikam w lewym przyciskiem myszy, ona robi się aktywna.
I teraz druga opcja od dołu to jest Align to same place, czyli paste, wklej, align to same place, w to samo miejsce dokładnie. Wybieram tą opcję i w tym momencie drugi identyczny dach jest wklejony dokładnie w tym samym miejscu. Nie klikam nigdzie w powietrzu, ponieważ nie chcę go odznaczyć. Chcę, żeby on był zaznaczony od razu w, we właściwościach typu zdublujemy go, wprowadzimy nową nazwę, nie wiem, wpiszę dwójkę po prostu, nazwę roboczą, a następnie we właściwościach warstw, można powiedzieć, wprowadzimy modyfikację. Usuwam te dwie wierzchnie warstwy, one nie będą mi potrzebne. Warstwę jedyną, która została, zmieniam jej grubość na sześćset milimetrów, czyli mniej więcej te sześćdziesiąt centymetrów dachu będzie wklejone w tym miejscu. To oczywiście nie jest docelowa <laughs> grubość warstwy ziemi. Ona wyjdzie nam po wykonaniu pewnego, no, pewnej czynności, ale jeszcze nie powiem, co to będzie. Więc wpisuję sobie sześćset milimetrów, zmienię materiał, żeby wyraźnie było widać odróżnienie pomiędzy tym oryginalnym dachem, a tym nowym, który utworzyłem, czy który skopiowałem. Wybieram materiał ziemia, zatwierdzam przyciskiem OK, jeszcze raz OK i jeszcze raz. I teraz od razu widać, że ten dach został zmodyfikowany. I teraz jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Żeby mieć płaską górną powierzchnię, muszę kliknąć Reset Shape na wstążce narzędziowej, czyli zresetuj kształt tego dachu, usuń wszystkie te spadki, które były w tym oryginalnym kopiowanym dachu zdefiniowane. No i teraz zobaczmy, jaki mamy efekt, gdzie ten dach będzie się znajdował w przekroju. Przejdę sobie na rzut roof, wybiorę narzędzie przekrój, no i tutaj naszkicuję przekrój przez dach w dowolnym miejscu, tak na dobrą sprawę nie ma znaczenia, gdzie ten przekrój będzie się znajdował. No i jak się zbliżymy tutaj do naszego ekranu, do tego widoku dachu, zmienię styl wizualny, żeby go było widać. Widać, że ten dach jest za nisko. Zobaczmy we właściwościach, jak on jest ustawiony. Picked Faces Location, widać, że jest wybrana opcja top, więc ja chcę, żeby on był wyrównany jakby dołem i bez offsetu. W tym momencie był ustawiony offset dwieście pięćdziesiąt dwa milimetry, więc zerujemy i mamy dokładnie tak ustawiony dach, więc widać, że te sześćdziesiąt centymetrów to jest dokładnie wysokość ścianki kolankowej. I co teraz musimy zrobić? Po ustawieniu musimy wykonać następującą rzecz. Musimy połączyć geometrię tego nowego dachu, który jest w tym momencie już zbudowany z ziemi, ze starym dachem, który ma warstwę nośną i warstwę spadkową. Przechodzę na zakładkę Modify, czyli zakładka Zmień, a następnie wybieram Join Geometry, czyli połącz geometrię.
Podobny efekt uzyskasz, jak wybierzesz narzędzie Cut, czyli tnij geometrię. Więc nie ma tutaj tak na dobrą sprawę znaczenia, którą z tych metod, które z tych narzędzi wybierzesz. Zobaczmy jeszcze tylko na sekundę, zanim to zrobimy, jaka jest ta oryginalna objętość dachu. dziewięćset pięćdziesiąt pięć metrów sześciennych. Tyle ziemi mamy w tym momencie. Jak połączymy, powinna być zupełnie inna ilość. Jako pierwszy kliknę sobie ten dach oryginalny, a następnie ten nowy dach, który przed chwilą utworzyłem, skopiowałem. I zobacz, że zostaje z tego nowego dachu tylko to, co leży na tym oryginalnym, czyli cała ta część powtarzalna, która się powielała, została wyrzucona, została odjęta. Zostaje nam tylko ziemia, która wypełnia przestrzeń na, między dachem a górną krawędzią ścianek kolankowych. Oczywiście ścianki mogą być wyższe. Może się zdarzyć tak, że te ścianki będą miały trochę inną geometrię niż taką, jak tutaj widać, więc możliwe, że będziemy musieli jeszcze połączyć tą, ten nowy dach, czyli dach ziemia, ze ścianami, żeby od-, odjąć objętość ścian, żeby cała ta ziemia zmieściła się wewnątrz. W tym przykładzie nie musimy tego robić, ponieważ te ścianki są idealnie pionowe, bez tam zróżnicowania warstw na wysokości, w związku z tym możemy tylko to jedno połączenie wykonać. Potestuj, wypróbuj. Oczywiście ma to zastosowanie zarówno do ziemi, jak i wszelkich żwirów i tak dalej. Wszystko, co można wysypać, żeby szybko policzyć objętość. No i teraz po zaznaczeniu już tego dachu nowego, w cudzysłowie połączonego, mam we właściwościach objętość trzysta osiemdziesiąt cztery metry sześcienne. Było ponad dziewięćset pięćdziesiąt pięć, teraz mamy trzysta osiemdziesiąt cztery. No i to jest ta wartość, która nam była potrzebna. Wiemy, ile tych metrów sześciennych mniej więcej ziemi musimy tam wrzucić na dach, żeby wypełnić tą całą przestrzeń. Dzięki za dzisiaj. To właściwie wszystko. Jeżeli Ci się to podobało, to oczywiście będę wdzięczny za polubienie. Jeżeli masz jakieś sugestie, uwagi, to wpisz w komentarzu cokolwiek. Nawet, nie wiem, że było fajne, niefajne, jak Ty to wykorzystujesz. Może masz jakąś inną metodę. Każdy komentarz dla mnie jest na wagę złota. Chciałbym, żeby coś zaczęło się dziać pod tymi filmami, a jest ich już prawie siedemdziesiąt na moim kanale, więc może jest to okazja, żeby również sięgnąć głębiej i popatrzeć, co jeszcze ten mój kanał oferuje. No i oczywiście zapraszam do bezpośredniego kontaktu. Moje dane kontaktowe są teraz wyświetlone na ekranie, więc jeżeli masz ochotę, żeby napisać, żeby zadzwonić, no to zapraszam serdecznie. Jestem oczywiście do dyspozycji w wolnym czasie. Chętnie odbiorę i porozmawiam. Do usłyszenia za tydzień w kolejnym, już dwudziestym szóstym odcinku Revitoków.